Radio Rekord F M.
Dzień dobry, Dawid Puton, czas na wtorkową poranną rozmowę Radia Rekord i Telewizji Dami. Wraz ze mną dziś w studio pan Dariusz Wójcik, radny niezależny, choć nie oszukujmy się, sympatyzujący raczej z Prawem i Sprawiedliwością. Dzień dobry, panie Dariuszu.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Um, kilka słów komentarza po wczorajszej sesji to tak naprawdę to klub, po które się dzisiaj zebraliśmy. Natomiast e, wydaje się, że panu nie można odebrać jednej rzeczy. Kilku słów komentarza pod kątem zmiany barw klubowych zastępcy prezydenta Łukasza Molendy.
No cóż, taką y, decyzję podjął pan Łukasz. No Polska dwa tysiące pięćdziesiąt właśnie w Radomiu y, w samorządzie przestała istnieć. Oczywiście członkowie są, ale przestali istnieć. Y, no, ciężko mi się odnosić i komentować zachowanie wiceprezydenta. No, oczywiście miał takie prawo, chociaż był rekomendowany przez Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt yy, cofnęła mu rekomendację z tego, co, co czytałem, i ruch teraz należy do prezydenta, ale ja przypomnę, że jest jeszcze P S L, który tak patrząc, przyglądając się, bardzo mocno daje się ogrywać, bo jeżeli jest koalicja i P S L jest drugą y, siłą w większości, którą daje panu prezydentowi i nie ma prezydenta, sami prezydenci są z Platformy Obywatelskiej, no to takie to trochę dziwne, ale no cóż, ja nie będę P S L-u uczył, ale moim zdaniem jest delikatnie ogrywany.
No to muszę powiedzieć, że jest pan jedyną osobą do tej pory podczas tych moich rozmów, które śmiało mówią o tym, że jest ten drugi koalicjant, któremu można się przyjrzeć, bo gdy zapytałem Mateusza Tyczyńskiego, przewodniczącego Rady Miejskiej, stwierdził, że on gabinetu prezydentowi meblować nie będzie.
A ja też nie będę meblował, ja tylko mówię swoje zdanie, a zdanie mam prawo wyrazić.
Aż oczywiście, nikt to nie...
Ja przypomnę, że jak prezydentem był Andrzej Kosztowniak i byliśmy w koalicji, zawarliśmy koalicję z P S L-em, P S L w ramach tej koalicji miał swojego wiceprezydenta jednego, a w tej chwili mają trzech radnych i nie mają żadnego. No nie wiem, ale to jest sprawa P S L-u, nie moja sprawa, ale no, ja bym się tak nie dał ogrywać.
Czyli gdyby pana zapytano o zdanie, pan prezydent Radosław Witkowski podszedł i zapowiedział, znamy się tyle lat, w lepszej bądź gorszej stopie, ale się znamy. Powiedz, zostawić tego Molendę czy nie, to co by pan zrobił?
Ale nie, to ja nie mówię o Molendzie, ja mówię o wiceprezydencie.
Albo inaczej, prezydent, prezydent z P S L-u by się...
To ja prezydentowi, tak jak mówiłem, nie będę meldował, me-, meblował
Gabinetu.
gabinetu i, i nie dobierał współpracowników, absolutnie. To, to nie jest moja rola i ja nigdy tak nie postępowałem i nigdy tak nie będę postępował, ale Co ja mogę dodać? To prezydent prowadzi swoją politykę. Być może że prezydent y, uważa, że to jest dobrze. Może postawmy się w roli prezydenta, gdybym ja był prezydentem, tak? Pewnie, że chciałbym mieć swoich wiceprezydentów, y, których ja wybiorę i prezydent w tym momencie tak robi. Ale jest jeszcze druga strona, czyli koalicjant, który też, jeżeli bierze odpowiedzialność za kierowanie miastem i ponosi odpowiedzialność tych niepopularnych decyzji, które na początku kadencji było dosyć sporo, mówią, mówimy tutaj o podwyżkach, to powinien mieć wpływ na kreowanie tej polityki, a na razie to P S L jest tylko maszynką do głosowania.
A to już ja nie będę wyrażał swojej opinii, bo mi nie wolno. Natomiast trzymając się Łukasza Molendy, wczoraj zarzucono mu podczas sesji Rady, że nie dopełnił zbyt wielu starań do tego, abyśmy pozyskali spore pieniądze. Mowa o ponad sześćdziesięciu milionach z Polsko-Szwajcar- Polsko-Szwajcarskiego Funduszu Rozwoju Miast. Nie znaleźliśmy się w gronie dziewiętnastu miast dotowanych. Wprawdzie sto siedemdziesiąt zgłosiło swój akces.
No, nasz wniosek wypadł bardzo fatalnie, bo dużo mniejsze miasta, miejscowości uzyskały to dofinansowanie. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale myślę, że pan prezydent to powinien wyjaśnić, bo to kompromitacja dla miasta, że mniejsze miasta potrafią mieć specjalistów do tego, żeby przygotować wniosek, który w rankingach osiągnie pozycję, która będzie nas uprawniała do tego, żeby pozyskiwać środki, a my niestety jesteśmy na szarym, szarym końcu.
Ale to już chyba nie pierwszy taki przypadek.
No nie pierwszy taki przypadek i to jest zastanawiające. Nie wiem, czy w urzędzie brakuje specjalistów yy, od przygotowania takich wniosków. Myślę, że to pan prezydent będzie chciał to wyjaśnić, bo też myślę, że yy, nie jest zadowolony z, z, z takiego obrotu sta- sprawy.
Tak właśnie patrzę, jakie miasta znalazły się w gronie tych dziewiętnastu finalistów.
No Tarnów, Dębica, tak jest.
Tarnów, Dębica, Siemanowice Śląskie, Żagań, Nowa Sól, Świętochłowice, Konin, Sandomierz, Radomia brak.
No i jest to przykre dla nas, mieszkańców Radomia.
Panie radny, ja muszę o to zapytać, tak jeżeli zaczniemy, zaczynamy już te tematy wczorajsze, myślę o Radzie Miasta. Czemu miało służyć to pańskie przypomnienie, no niekoniecznie pochlebnego filmu o Radomiu, komentarze, które zostały na temat naszego miasta w tym filmie użyte, bo
Mhm. Już wyjaśniam.
to takie dość dziwne rozpoczęcie rady, nawet jak na, jak na pana i pana...
Nie dziwne, ale zaraz wyjaśniam, panie redaktorze, państwu też.
Ale to dobrze, to, to proszę.
Szanowni państwo, miasto wystąpiło z wnioskiem o zmianę granic administracyjnych i okej, no żeby miasto mogło się rozwijać, musi poszerzać swoje granice, musi mieć nowe tereny inwestycyjne. Bardzo dobra decyzja dla miasta, dla miasta, dla miasta super. Ale jest też druga sprawa, to opinia w Polsce na temat naszego miasta. Ten artykuł, czy ten film, który po-, pokazał się, no jest jakby szkodzący naszemu miastu, nie zgadzam się z nim. Miasto o, tak nie wygląda, można wybrać kilka nieruchomości, które są rzeczywiście w ka-, w fatalnym stanie, ale to samo można zrobić w każdym innym mieście, ale o tym wie kto? Wiemy my, radomianie, ale jeżeli zapytamy się osobę z zewnątrz, ona tego nie wie, a my się po prostu nie bronimy. Ktoś na nas puści paszkwila, a my się przyglądamy. My powinniśmy budować pozytywny wizerunek naszego miasta, wszyscy, ponad podziałami. To my powinniśmy puszczać firmy promocyjne w Polskę, które będą pokazywały nasze miasto z tej pozytywnej strony. A tak to zobaczmy. Lotnisko negatywnie, nie ma żadnej obrony tego lotniska. Rządzący też w lotnisku nam nie pomagają. Myślę, że tam jest wiele osób, którym zależy na tym, żeby to lotnisko padło. Wizerunek naszego miasta jest fatalny, a my z tym przyglądamy się, uważamy, że to jest wszystko dobrze, że to jest paszkwil. Tylko co z tego, jak zapytamy osobę z Kielc, Warszawy, co sądzi miast, o mieście, to mówię, że zresztą w badaniach wyszło, że Radom jest trzecim najbrzydszym miastem w Polsce. No, czy mnie się to podoba? Nie podoba się, nie zgadzam się z tym, to jest nieprawda. Mamy niedociągnięcia, mamy rynek w stanie no, kiepskim, nie mamy się czym pochwalić. Nie wiem, czy jeszcze w jakimkolwiek mieście tak rynek wygląda i taki jest. I my, żebyśmy poprawili nasz wizerunek, żeby o nas dobrze mówili, żeby chcieli przyjeżdżać inwestorzy, to musimy ten wizerunek budować. Mamy fajną markę Radomiak, która jest największym brandem reklamowym i dlaczego nie skorzystać z tej marki, dlaczego miasta nie promować poprzez tą markę? Są transmisje telewizyjne, mecze piłkarskie coraz bardziej stają się popularne z roku na rok, coraz więcej ludzi ich ogląda w mediach i, i, i prostymi sposobami możemy budować pozytywny wizerunek. To my, radomianie, musimy zacząć od tego, że e, chwalimy to miasto, mówimy, co może przyciągać inwestora, bo wyobraźmy sobie, trafia na taki materiał jakikolwiek inwestor. Przez przypadek go ogląda. I jakie zdanie, i jakie zdanie on ma?
No klapa.
Ja ten materiał dostałem od kolegi, który wiele, wiele lat mieszka z zagranicy, za granicą, nie pochodzi z Radomia. W ogóle studiowaliśmy razem i on mi ten materiał przesłał. Przesłał. Dlatego pozwoliłem sobie przy rozszerzeniu granic administracyjnych miasta Radomia o tym powiedzieć, ale to nie był atak w miasto, bo ja kocham to miasto, to jest moje miasto i to miasto dla mnie jest piękne, było, jest i będzie. Nie zamierzam się stąd wy-, nigdzie wynosić do dużych ośrodków.
Ale boli mnie to, że tak o nas mówią, a my się z tym nie bronimy. Ja wiem, że nie możemy w tej chwili pod tym materiałem napisać, że to jest yy, paszkwil, tak?
Paszkwil?
No bo to nic nie da, to, to, to nam nic nie da, ale walczyć możemy poprzez pozytywny, pokazywanie pozytywnych rzeczy w naszym, w naszym mieście, a tych rzeczy jest sporo, a my z tym nic nie robimy.
Muszę przerwać, bo od razu przyszła mi do głowy taka sytuacja, w której przez dwa trzy lata miasto z prezydentem Witkowskim i jeszcze wtedy Mateuszem Tyczyńskim jako jednym z wiceprezydentów walczyło bardzo mocno o pieniądze na promocję w naszym mieście.
Mhm.
Wtedy Prawo i Sprawiedliwość było akurat w tej komfortowej dla Prawa i Sprawiedliwości sytuacji, że mieliście większość w Radzie i potrafiliście nacisnąć guzik przeciw, ten czerwony guziczek, który nie dawał, nie dawał takich możliwości prezydentowi, a te tak naprawdę drobne środki mogły właśnie zmienić
Ale jeżeli... Je... Dobra. Tylko yy, czy my, czy, czy radni kiedykolwiek otrzymali yy, taką agendę tego, jak to miasto chce być promowane?
wizerunek naszego miasta poprzez takie drobne ruchy.
No nie, jest zabezpieczenie pieniędzy i to wszystko, a my decydujemy o tym, jak to ma wyglądać. I to w tym kontekście ja się osobiście wypowiadałem, nie w tym, że blokowałem pieniądze na, na yy, promocję naszego miasta, bo te pieniądze są potrzebne na promocję miasta i teraz prezydent ma większość, mógłby to zrobić. Panie rektorze, ale dużo w naszym mieście też musimy zrobić. Przejdźmy ulicą Żeromskiego. Jest brud, no i nie oszukujmy się, każdy, każdy to powie, no teraz nawet gdybyśmy po programie pojechali, zobaczyli, jak wygląda Żeromskiego, no to jest brudno na tym Żeromskiego. Takie drobne rzeczy, na które ja na przykład zwracam uwagę, nie wiem czy inni, ale ja chodząc po mieście zwracam uwagę, że gdzieś jest chwast po pas, tak, że, że no, no, no takie, takie drobne rzeczy, że jakieś tam niedociągnięcia i powinniśmy zacząć od tego, ale najważniejsze to jest pokazywane te, pokazywanie w Polsce tego, co jest pozytywne w naszym mieście, a mamy naprawdę kupę fajnych rzeczy, które możemy pokazać i zaprosić mieszkańców Radomia do tego.
No myślę, że myślę, że akurat
I to nie była krytyka, absolutnie tam yy, pani radna Lasota yy, od razu mnie skrytykowała, prezydent też się odniósł do tego, ale myślę, że, że to takie typowo polityczne i chcieli odwrócić kota ogonem.
tak było. Myślę, że akurat w tym momencie na ulicy Żeromskiego czy, czy w większej części Radomia o porządek jest dbane dość mocno. Mamy airshow w najbliższym, w najbliższy weekend, więc tutaj faktycznie chcemy się pokazać z jak najlepszej strony.
Mhm.
Zresztą zwykle przed tego typu akcjami, jeżeli mówimy już o promocji Radomia, no to lepszej okazji niż airshow nie można sobie tego wyobrazić.
Tak jest, tak jest, tak jest.
Ale przejdźmy, przejdźmy do...
Ale jeszcze, panie dyrektorze, jedno zdanie. Zobaczmy, zobaczmy Kielce, sąsiednie, blisko.
Tak.
Niech pan zobaczy, jakikolwiek koncert, jakakolwiek impreza, gdzie jest informacja? W telewizji polskiej pokazana. Radom No Air Show pewnie będzie transmitowane, bo to jest największa impreza w Europie, także, także no ciężko by było, ale my nie mamy ambasadorów naszego miasta w innych miastach. Po, no po prostu Radom jest bardzo słaby politycznie, bardzo słaby, klasa polityczna jest słaba. Może się może moi koledzy obrażą, ale tak odbieram to, że jest bardzo słaba. Żaden radomianin, czy prawie żaden, nie pracuje w dużych instytucjach na terenie Polski, to wręcz do Radomia przysyłają nam ludzi spoza Radomia, tam ludzi z Radomia w ogóle nie ma, no to patrzmy taki P G Z chociażby, tak?
Mhm.
Nie ma nawet jednej osoby z Radomia w zarządzie Polskiej Grupy Zbrojeniowej, a po, popatrzmy na Kielce. W każdej tej dużej spółce i oni potrafią dbać o swoje miasto. A my tak sobie siedzimy, udajemy, że jest dobrze, politycy między sobą się kłócą, a kto na tym cierpi? Mieszkańcy Radomia, miasto się nie rozwija.
I szybko podsumowanie, tak naprawdę w kilku słowach, podsumowanie tych dwóch najbardziej interesujących tematów z wczorajszej sesji, czyli no, zagospodarowanie pieniędzy, odpalenie zielonego światła przez Radę Miasta prezydentowi na to, aby zakupić działkę, na której znajduje się staw Malczewski. Wzbudziło to trochę pytań, ale kontrowersji nie było. Zakup możliwy.
Nie no, ten właściciel, który zarządza tym stawem, on doprowadził go do naprawdę do, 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 jak to dobrej jakości, tak?
Tak, staw jest, staw jest,
I wygląda to fajnie, jest tam czysto, jest wypielęgnowane. Jeżeli, ale w tej chwili staw jest zamknięty, bo jest stawem prywatnym. A jeżeli będzie własnością miasta, będziemy o to dbali i mieszkańcy Radomia będą mogli z tego korzystać, to super.
zgadza się.
No, każ...
Zwłaszcza, że pieniądze, w których, w których wystawiany jest ten teren, są naprawdę atrakcyjne.
Tak jest. No ja się śmiałem, bo pan radny Jan Pszczoła żałował, że on nie kupił tego, jak, ale nie miał wolnych środków. Poleciłem mu, żeby skorzystał z pieniędzy z K P O, nawet mógłby sobie tam żaglówkę, żaglówkę za, zakupić, żeby popływać, ale to oczywiście żartem było, yy, bo K P O odbiło się bardzo mocno wśród mieszkańców naszego kraju, którzy uważają, że wiele firm, które z tego korzysta, no to po prostu są cwaniacy, którzy dostali okazję po to, żeby wyrwać parę groszy, bo przypomnę, że kupując taki jacht za rok możemy go sprzedać.
Tak było. I drugi z tych tematów to temat pożyczki. Pożyczki, no mówi się o rolowaniu długu, ale zanim rozpoczęliśmy tą rozmowę, wspomniał pan, że to jest takie rolowanie długu, na które możemy się zgodzić.
No tak, ja y, uważam, że każda forma jakby obniżenia kosztu kredytu jest dobrą i skarbnik miasta, zanim zagłosowałem, to zapytałem się skarbnika, czemu to ma służyć i jakie będą z tego tytułu zyski. Jeżeli w ciągu dziesięciu lat my na tym zrolowaniu tak zwanych długów oszczędzimy pięć milionów złotych, no to, to trudno z tego nie korzyst-, nie skorzystać.
pięćset, pięćset tysięcy rocznie to są naprawdę przyzwoite pieniądze.
To są spore, może w budżecie miasta to nie wyglądają tak dużo, ale kwota pięciu milionów już wygląda fajnie, można jakąś jednostkę czy kultury, czy, czy edukacyjną, czy dołożeniem do szpitala y, przeznaczyć.
Naprawdę przyznam szczerze, że przez wiele lat śledzę życie polityczne, czy jako wcześniej dziennikarz, później wykonując inną, inne obowiązki i teraz po powrocie do tego zawodu ja pierwszy raz chyba widziałem podczas sesji tak niemalże pełną zgodność w temacie. Dobrze, przyznajmy, przyznajmy te pieniądze. To cieszy, żeby tak częściej było, to też by było miło.
No ale to jeżeli chodzi o de- decyzje czy uchwały, które są dobre dla mieszkańców Radomia, ale podniesienie opłat, podatków od nieruchomości czy, czy innych danin, no to chyba nie jest dobre dla mieszkańców Radomia. Ale też, panie redaktorze, nie, nie, panie redaktorze, ale też no, opozycja nie może być opozycją, która będzie się ze wszystkimi zgadzała.
Też nie mi oceniać, panie, panie...
Opozycja jest od tego, żeby patrzeć na ręce rządzącym i jakby ich oceniać. No.
Tu się muszę zgodzić.
I, i, i tak to wygląda.
I w tym momencie muszę powiedzieć czas stop. Dariusz Wójcik, radny Rady Miejskiej, radny niezależny Rady Miejskiej w Radomiu, był moim...
Je, panie redaktorze, przypomnę, jestem dalej członkiem Prawa i Sprawiedliwości.
O!
Nie zostałem usunięty, jestem zawieszony.
Niemniej.
Tam jest moje serce, niestety z przyczyn niezależnych ode mnie zostałem wypchnięty. Mam nadzieję, że to się zmieni.
Dlatego, dlatego na samym początku wciąż powiedziałem, że sympatyzuje pan bardzo mocno z Prawem i Sprawiedliwością. Nie uciekam od tego tematu.
Nie, ja tam mam swoje serce, ja nie sympatyzuję nawet, no ale cóż, no tak to w życiu bywa.
Zatem radny niezależny wciąż zakochany w Prawie i Sprawiedliwości. Dariusz Wójcik był moim państwa gościem. Członek Prawa i Sprawiedliwości. Bądźmy tak już zupełnie poważni.
W zawieszeniu. W zawieszeniu. Mam nadzieję, że to się kiedyś zmieni.
Trzymam kciuki, panie radny. Dawid Puton, dziękuję za dzisiaj. Zapraszam na jutro.
Dziękuję panu, dziękuję państwu i wszystkim uczniom. Życzę powodzenia w nadchodzącym roku szkolnym, bo to już w poniedziałek.
Tak, niespełna tydzień.
Radio Rekord F M.